Nowym trenerem KTS-u został Piotr Dziewicki, w przeszłości m.in. zawodnik ekstraklasowej Polonii Warszawa, Amiki Wronki czy tureckiego Antalyasporu. W 2013 roku został szkoleniowcem Polonii Warszawa, trenował również MKS Ciechanów i Ząbkovię Ząbki. Jak poradzi sobie w KTS Weszło? Trenerze, jak czuje się pan w drużynie KTS Weszło? To jest takie pytanie rozgrzewkowe.
No, na to pytanie bym odpowiadał zapewne bardzo długo. Tak mogę powiedzieć, że po tym, co zobaczyłem i co zastałem, jeżeli chodzi o zespół przede wszystkim, bo najbardziej interesuje mnie ta część taka sportowa, żebyśmy sobie te cele, które są nakreślone, osiągnęli. Jestem mile zaskoczony, bo raz, frekwencja na treningach jest świetna, chłopcy pracują naprawdę wyśmienicie, no i mam nadzieję, to się przełoży na wyniki.
Czy wcześniej śledził pan projekt KTS Weszło?
No nie tylko projekt KTS Weszło, ale też i kanał sportowy. Miałem tutaj okazję gościć również w Radio Weszło wcześniej u Przemka Mamczaka, więc oczywiście jak najbardziej znam ten projekt, wiem, z czym on się wiąże, jakie pokłada się w nim nadzieje, nie tylko od strony sportowej, ale takiej społecznej.
A co trener sądzi o kulisach KTS Weszło? Bo jestem pewna, że trener je ogląda.
Zdarzało się, że obejrzałem jakieś kulisy, szczególnie te po meczu Pucharu Polski, tego okręgowego warszawskiego. No to jest ciekawa, ciekawa formuła, na pewno interesująca dla ludzi. Dopóki ona nie wykracza poza pewien taki smak, to jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Ja natomiast jestem takim, nie lubię, można powiedzieć, nie w kontekście absolutnie kulis, tylko w ogóle nie lubię takiego trochę chamstwa w telewizorze, bo jednak te dzieciaki, one to chłoną. Kanał sportowy Weszło ma bardzo dużą oglądalność i myślę, że też wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby w jakiś sposób kształtować te nawyki wśród dzieciaków i młodzieży.
Czy w momencie meczu tego Pucharu Polski pomiędzy Ząbkowią a KTS Weszło przeszło panu przez myśl, że mógłby pan kiedyś uczestniczyć w tym projekcie?
No szczerze mówiąc, nie przeszło mi to w...
Tym bardziej, że Ząbkowia wygrała 5-1.
Tak, ale to nie chodzi o wynik. Jakoś nie myślałem o tym, że nasze drogi z Krzyśkiem Stanowskim mogą się zetknąć i razem możemy współpracować. Niemniej jednak bardzo się cieszę, że do projektu dołączyłem, bo tak jak powiedziałem, nie patrzę na ten projekt z punktu widzenia drużyny, która gra na poziomie Ligi Okręgowej, tylko patrzę na ten projekt jako projekt, który należy rozwijać, chcemy rozwijać, budować, a ja zawsze jestem otwarty na takie typu inicjatywy. I dlatego też Krzysiek Stanowski mnie przekonał do tego, żeby do tego projektu dołączyć, żeby w jakiś sposób starać się sprofesjonalizować nie tylko działania takie sportowe, ale też takie organizacyjne przy klubie.
A co pomyślał pan w momencie, kiedy zadzwonił telefon i był to Krzysiek Stanowski?
No na początku SMS-owaliśmy. Krzysiek chyba odczytał mojego tweeta na Twitterze chyba, być może na Facebooku. No i następnego dnia, czy chyba nawet wieczorem napisał, czy nie chciałem dołączyć do projektu. Ja trochę byłem trochę zdziwiony, że akurat Krzysztof do mnie tutaj napisał i że chce, żebym dołączył, ale znając ten projekt może nie tak dokładnie, bo dopiero wtedy zacząłem się zagłębiać, stwierdziłem, że to jest naprawdę, naprawdę bardzo ciekawy projekt. Odpisałem Krzyśkowi, tak, Krzysztof, jestem zainteresowany. Myślę, że możemy się spotkać i pogadać. Ale Krzysiek mi odpisał od razu, mówi, słuchaj, ja teraz nie mogę, bo wyjeżdżam do Kongo. Jak jesteś zainteresowany, to możemy się spotkać, a jak nie, to pogadać możemy sobie na początku stycznia. Ja mówię, nie, no jestem zainteresowany ciekawymi projektami, z ciekawymi ludźmi, a więc jak najbardziej możemy spotkać się i porozmawiać, nie tylko jako taka kurtuazyjna rozmowa, ale mówię wstępnie, jestem naprawdę zainteresowany, ale chciałbym też usłyszeć od ciebie, w którym kierunku projekt ma zmierzać, tak? Jeżeli chodzi o tą taką profesjonalną część związaną z rozwojem klubu, z rozwojem piłki nożnej, zawodników i budowaniem takiej całej otoczki. Także Krzysztof mnie przekonał do tego. Zresztą też i Daniel Ciechański, którego znam jeszcze z czasów, kiedy grał w juniorach Polonii u trenera Michała Libicha, a więc znamy się bardzo, bardzo dobrze. Znam również Daniela Kokosińskiego. Mieliśmy razem okazję grać w Polonii po tym moim powrocie z Antalii, a więc no, bardzo się cieszę, tak jak powiedziałem, że dołączyłem do projektu.
Ale pamiętam, jak spotkaliśmy się tutaj w redakcji Weszło FM, robiliście wtedy live'a na Facebooku i to od akcjonariuszy zależało, czy będzie pan trenerem KTS Weszło. Były chyba 2 dni na zastanowienie, albo 3. Było też głosowanie na Facebooku. Czy był taki lekki stresik przed tym, czy jak już pan zrobił tego live'a, to pomyślał, no, myślę, że przekonałem akcjonariuszy.
To znaczy akcjonariusze zadawali pytania na Facebooku, na tej grupie akcjonariuszy. Ja do tej grupy zostałem dodany, co jak gdyby sprawiło, że bardzo pozytywnie byłem do takiej formy nastawiony, to to, że wśród tych wszystkich akcjonariuszy nie zobaczyłem ludzi, którzy właśnie, nie wiem, hejtują, albo to, co piszą, nie jest w jakiś sposób związane z merytoryką i faktycznie z myślą o klubie. Do tego spotkania się przygotowałem, bo sobie wszystkie te pytania wynotowałem, aby znać odpowiedź, żeby ci akcjonariusze nie musieli ich ponownie zadawać. A więc z Krzysztofem no, ponad chyba półtorej godziny rozmawialiśmy na tym live'ie. Cieszę się, że takim odzewem się to troszeczkę, że taki odzew dostaliśmy, że jednak no duża, duża większość, może chyba tam 17 głosów było na nie i chciałem się dowiedzieć dlaczego, tak? Czy jest to związane z tym, że mam przeszłość polonijną, czy jest to związane z tym, że tak jak pisali niektórzy akcjonariusze, że nie zostali zapytani o to, czy w ogóle należałoby gdzieś dokonać zmiany na stanowisku trenera, bo to jest dla mnie tak z punktu widzenia takiego socjologicznego ciekawe, dlaczego akurat te osoby, ale może będą miały okazję się wypowiedzieć na ten temat. Ten klub jest zbudowany poprzez taką społeczność. Ja mówiłem Krzysztofowi, że w takim projekcie już miałem okazję brać udział w momencie, kiedy Polonia spadła do czwartej ligi, gdzie również staraliśmy się ten klub budować na właśnie bazie takiego socjos, ale nie związanego z tym, że obejmowali kibice akcje. Dopiero później się to odbyło, kiedy już mnie w Polonii nie było. Udało nam się tą grupę właśnie scalić, udało nam się stworzyć taką dodatkową wartość nie tylko sportową, współpraca z mediami, z prasą, właśnie z biznesem, za którą również gdzieś tam byłem odpowiedzialny za tamtych czasów. A więc ten projekt, tak mi się wydaje, troszeczkę, nawet nie troszeczkę, nawet bym powiedział bardzo podobny, z tym, że ta jedna różnica, że od początku no, można stać się akcjonariuszem klubu i właścicielem cząstki klubu. I to jest bardzo, bardzo ciekawe.
A nie uważa trener, że oddanie klubu w ręce akcjonariuszy to ryzykowny pomysł?
Nie, ja uważam, że nie. No, jest przecież wiele klubów, które tak działają na świecie. Kwestia jest tylko, no wiadomo, że ktoś musi tym klubem zarządzać, tak? Ja sobie nie wyobrażam, żeby akcjonariusze podejmowali takie decyzje, które by odwlekały zdarzenia, które mają się zadziać. A więc wydaje mi się, że no w kodeksie również spółek handlowych jest zapisane, że tak, wybiera się zarząd, tak, radę nadzorczą i to ona jak gdyby kieruje organizacją. Tutaj jest troszeczkę inna forma i ja ją rozumiem, że troszeczkę wykraczamy poza takie to prawo handlowe, że jednak akcjonariusze będą mieli możliwość zagłosowania nad właśnie, czy chociażby zatrudniamy trenera, czy nie zatrudniamy, czy chcemy zawodnika, czy nie chcemy zawodnika. I to jest na pewno bardzo, bardzo ciekawy, ciekawy pomysł, pod warunkiem, że po drugiej stronie, po stronie akcjonariuszy, będą faktycznie osoby, które będą się też angażowały w to, tak? No bo fajnie jest zarządzać czymś z punktu widzenia siedzenia na kanapie, oglądania tego w telewizji, czytania czegoś w internecie i podejmowania decyzji, nie mając wizji takiej całościowej, takiego spojrzenia holistycznego na prowadzenie klubu. Wiadomo, że to jest takie ciało, które składa się z wielu narządów, tak? Czyli zawodników, ludzi, którzy pracują w klubie, trenerów, organizatorów całej tej otoczki. No i to wszystko musi ze sobą funkcjonować dobrze, bo jak nie będzie, no to nie będzie szansy na sukcesy, co pokazuje w tej chwili chociażby sytuacja Legii, tak? Gdzie gdzieś w środku właśnie widać, że to nie jest organizowane w taki sposób, jak to powinno być.
W Uniejowie już mogliśmy poznać akcjonariuszy z klubu biznesu. Czy trener znalazł z nimi wspólny język i spójną wizję?
Znaczy, no, wspólna wizja jest na pewno jedna na tej kanwie sportowej, że klub ma się piąć w górę, ma osiągać sukcesy, zawodnicy mają mieć radość z tego, że uprawiają sport jeszcze dzisiaj, ale i później. Wiadomo, że dzisiaj zawodnicy nie dostają za to wynagrodzenia, chociaż ma to miejsce na tym poziomie również rozgrywkowym, gdzie KTS w tej chwili występuje, inne drużyny dostają po prostu pieniądze za grę, co dla mnie jest troszeczkę chorą sytuacją. Więc tym bardziej cieszę się, że udało się i Oskarowi Śliwowskiemu taką grupę zebrać, która chce tutaj być, chce być w tym projekcie, chce w nim uczestniczyć. W tej chwili znowu gdzieś prowadzimy następną rekrutację do drużyny, a więc myślę, że tutaj to będzie bardzo, bardzo taka ciekawa rzecz.
A jak współpracuje się z trenerem Oskarem?
A bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak jak powiedziałem, Oskar tutaj wykonał, uważam, świetną robotę, scalił ten zespół. Ci zawodnicy chcą ze sobą przebywać.
I wspólnie teraz będziemy z Oskarem ten zespół prowadzić.
To wróćmy jeszcze na moment do tego meczu Pucharu Polski pomiędzy Ząbkowią a KTS Weszło. Czy dostrzegł pan jakiekolwiek pozytywy w grze KTS Weszło, a jakie mankamenty?
Mam materiał z tego meczu.
Czy już była szeroka analiza?
Znaczy ja sobie oglądałem mecze KTS-u bodajże 2 albo 3 przed naszym meczem pucharowym, żeby na ten mecz się przygotować. Zawsze tak robię, żeby no, wiedzieć najwięcej, ile jest to możliwe o przeciwniku. Nie dlatego, że się jego obawiamy, tylko żeby właśnie wychwycić te słabsze strony, żeby można było w nie uderzyć, a z kolei te mocne, żeby można było się przed nimi zabezpieczyć. No i patrząc po tym, w jaki sposób ten mecz przebiegał, to nam się udało osiągnąć. Jest na pewno wielu chłopaków, którzy mają z jednej strony ogromną frajdę z tego, co robią. Jest mnóstwo zawodników, którzy gdzieś mają troszeczkę braki w takiej wytrzymałości ogólnej, w sile, co może się przejawiać w tym, że mogą odnosić sukcesy, mogą odnosić kontuzje. My troszeczkę zmodyfikowaliśmy ten plan, który w tej chwili realizujemy, tak żeby na początku wprowadzać mniejsze obciążenia, żeby była ten czas na adaptację do obciążeń. No i dzisiaj mamy, można powiedzieć, większość zawodników zdrowych, pojawiają się jakieś urazy drobne, które są jak gdyby takimi chronicznymi, można powiedzieć, już z poprzednich okresów. Więc na pewno jest w zespole i to cieszy, bo to jest najważniejsze, że zawodnicy chcą, tak? Że chcą się rozwijać, chcą pracować i to jest dla mnie klucz do sukcesu, a to, że niektórzy są lepiej przygotowani pod względem taktycznym czy technicznym, ja myślę, że w pewnym stopniu jest to do nadrobienia, zarówno organizacja gry zespołu. Z takich mankamentów, jeżeli chodzi o zespół, no to na pewno jest do poprawy to, żeby szybciej zawodnicy przechodzili z tej fazy przejściowej, szczególnie z ataku do obrony, żeby ta reakcja była szybsza, bo tak jak na poziomie Ligi Okręgowej może to nie kończyć się utratą gola czy stworzeniem sytuacji przez drużynę przeciwną, tak w lidze wyżej, czy to w piątej lidze, która powstanie, czy w czwartej, no takie sytuacje już doprowadzają do tego, że po prostu się traci bramki.
W lidze okręgowej to przygotowanie fizyczne, taktyczne, a może atmosfera. Jakie tutaj widzi pan trener proporcje?
Myślę, że każda z tych cech, które tutaj zostały wymienione. Myślę, że każda z nich jest ważna. Bez atmosfery nie można dobrze pracować, a nie można dobrze pracować, jeżeli się nie ma właśnie dobrej atmosfery, a więc to się wszystko ze sobą nakręca. Tak jak powiedziałem, musimy poprawić grę taką pod względem organizacji, jeżeli chodzi o te fazy przejściowe i to mnie najbardziej cieszy, że zawodnicy chcą. To jest naprawdę podstawa do tego, żeby cokolwiek zrobić, że nie trzeba ich namawiać do tego, że należy pracować, że to, co dzisiaj robimy, to ma im ułatwić w maju czy pod koniec kwietnia, gdzie inne zespoły już, tak się mówi, będą oddychały rękawami, a my będziemy się po prostu z bananem na ustach bawili po prostu w piłkę nożną.
Za nami okres przygotowawczy w Uniejowie. Jak pan potraktował ten czas? Jako solidny trening, czy może poznanie drużyny? To było zaledwie kilka dni.
Tak, byliśmy na świetnym zgrupowaniu w Uniejowie. Naprawdę i to jeżeli chodzi o poziom rozgrywkowy, na którym jest KTS Weszło, no taki wyjazd nie zdarza się również w zespołach i trzecioligowych, a więc to naprawdę, naprawdę świetna sprawa. Zarówno ten czas służył do tego, żeby zespół poznać, w jaki sposób funkcjonuje, ale też żeby zobaczyć, jakie ma możliwości, zarówno pod względem przygotowania, jak i takiego fizycznego, czy wytrzymałościowego, jak i zobaczyć, jak reagują na pewne bodźce treningowe, nie tylko związane właśnie czy z przygotowaniem fizycznym, czy siłowym, ale takim troszeczkę trening głowy, właśnie reakcji, podejmowania decyzji na zdarzenia boiskowe, no i ten trening taktyczny, tak? No, pokazał, że przez ten tydzień czasu, kiedy popracowaliśmy na całym boisku, kiedy mieliśmy wszystkich do dyspozycji, no to zawsze jest tak, że ta jakość naprawdę bardzo szybko progresuje, czego przykładem mógł być ten sparring nasz z Wilgą Garwolin. Ja nie mówię, że wygraliśmy mecz, bo to nie chodzi o to. Będą mecze, kiedy będziemy wygrywać, a będziemy niezadowoleni, bo tak po prostu jest na tym poziomie. Niemniej jednak podobała mi się bardzo organizacja gry, tak? Pewne rzeczy, które realizowaliśmy z trenerem Oskarem podczas tego zgrupowania, na tych świetnych warunkach, no mieliśmy okazję zaobserwować podczas sparingu i to najbardziej cieszy, że zawodnicy uwierzyli w to, co im zaaplikowaliśmy, co im chcieliśmy przekazać, co chcieliśmy zrealizować, wdrożyć, a oni to starali się zrealizować w meczu i to przyniosło takie rezultaty bardzo pozytywne, że biegali mniej, ale może troszeczkę bardziej dynamicznie, podejmowali lepsze decyzje, co zaowocowało chociażby strzeleniem 3 bramek, a mogliśmy jeszcze troszeczkę ich strzelić.
Trener Piotr Nowak w wywiadzie dla kanału sportowego mówił o ważnym kręgosłupie drużyny, obrońcy, pomocniku i napastniku. Czy już taki kręgosłup wyklarował się w pana głowie, jeżeli chodzi o drużynę KTS Weszło?
Myślę, że on się cały czas kształtuje. W każdym treningu, w każdym meczu zawodnicy, którzy mają stanowić siłę tego zespołu i stanowić taki trzon. Oczywiście oni są, widzimy ten taki kręgosłup, ale ja myślę, że tutaj nie chcielibyśmy opierać tylko na tym kręgosłupie, ale chcielibyśmy, żeby te kosteczki, które odchodzą od tego kręgosłupa, one też były silne, miały mocne wsparcie, ale one też, żeby dawały wsparcie kręgosłupowi, tak? Więc nad tym będziemy bardzo mocno pracować. Ja bym nie chciał, żeby zawodnicy patrzyli tylko na ten kręgosłup, że to oni będą wygrywać mecze, to oni będą tutaj najbardziej się starać. Ja bym chciał, żeby każdy z zawodników, nie tylko ten pierwszy, ale ten przede wszystkim 18, 20, 22 był odpowiedzialny za to, co się dzieje. To jest nasza rola z Oskarem i z klubem, żeby ci ludzie byli potrzebni, czuli się potrzebni, bo tylko wtedy będziemy odnosić sukcesy. No bo jest takie powiedzenie, jak ten twój ostatni jest dobry, taki jest dobry zespół, a więc cały czas będziemy również zwracać uwagę, kto jest dzisiaj być może tym ostatnim, który nie jest najsilniejszy, ale od niego też będziemy dbać.
Myślałam, że trochę nazwisk pan zdradzi jednak.
Nie, nie zdradzę, nie zdradzę, nie zdradzę absolutnie. Nie mogę. <laughs>
Rozumiem. Na treningi przychodzą też testowani zawodnicy. W większości to są młodzieżowcy. Czy widzi w nich pan potencjał i czy mogą wnieść jakość do drużyny?
Znaczy, podstawową kwestią to jest to, tak jak powiedziałem, na bazie doświadczeń i obserwacji wiem, że w ligach okręgowych zawodnicy dostają pieniądze. No bo tak po prostu jest, tak jak powiedziałem, jest dla mnie niezrozumiałą sytuacją. Natomiast tutaj rozmawiając z zawodnikami, bo różni zawodnicy do mnie dzwonią, ja na samym początku mówię, że dzisiaj sytuacja w KTS Weszło wygląda tak, a nie inaczej, bo wiedzą, że KTS wypuścił akcję, tak, ma mnóstwo pieniędzy, można by powiedzieć, ale ja studzę te emocje zawodników, którzy tutaj czy do mnie, czy do innych zawodników również dzwonią. Mówię, tutaj zawodnicy dzisiaj są na poziomie takim, że chcą dołączyć do projektu i rozwijać się. Mają dostać profesjonalny trening, zaplecze również ma być w sposób profesjonalny przygotowany. Jeżeli chcą być w projekcie, to dzisiaj sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. No i jak widać, ci młodzieżowcy, jak i zawodnicy, z którymi miałem wcześniej kontakt, których chciałem na przykład, aby dołączyli do zespołu w Ząbkowi, między innymi Janek Wojtasik czy Aziz, Oni chcą być w tym projekcie, po prostu. Oni chcą tutaj się rozwijać, chcą w tym roku awansować, chcą w przyszłym roku powalczyć znowu o następne może sukcesy i to jest bardzo, bardzo takie pozytywne.
Na jakich pozycjach widzi pan aktualnie braki?
Znaczy, ja nie chciałem powiedzieć o brakach, bo my musimy patrzeć na to naprawdę bardzo tak, wiedzieć, w którym miejscu jesteśmy i do czego chcemy dążyć. Ja uważam, że żadnego zawodnika dzisiaj nie możemy przeoczyć na tym poziomie, bo nie wiadomo, kto tak naprawdę może się na tym rynku takim amatorskim nam trafić i chcemy zobaczyć każdego. A tak jak powiedziałem, dzisiaj, jeżeli chodzi o młodych ludzi, ciężko jest ich zachęcić do tego, żeby byli solidni, żeby byli odpowiedzialni, żeby byli punktualni, żeby przychodzili na treningi, żeby się starali i tak dalej, i tak dalej. I patrząc na tych chłopców, którzy dołączają do nas, no większość z nich taka jest. Chcą coś osiągnąć, a więc my nie odrzucamy żadnego zawodnika, który chce do nas przyjść. Chcemy się jemu przyjrzeć. Na początku może w takiej formie rekrutacji, żeby zebrać jakieś informacje i ewentualnie zaprosić na trening. Obecnie na mailu, który został podany do wiadomości, aby zawodnicy się zgłaszali, na przykład zgłosił się zawodnik z Ukrainy, który grał w kadrach młodzieżowych reprezentacji Ukrainy, w tej chwili jest w Polsce. Dzisiaj będzie na treningu, będziemy się przyglądać, będziemy rozmawiać. To jest zawodnik z rocznika 90 bodajże 9, a więc 23 lata. No i tak jak powiedziałem, w piłkę na pewno on potrafi grać, bo gdyby nie potrafił grać, no nie grałby w kadrze U17, U19 i U21 i U20 w reprezentacji Ukrainy. Sytuacja tak się potoczyła, że musiał wylądować w Polsce, pracuje i chciałby do tego projektu naszego dołączyć. A więc takie perełki się również tutaj gdzieś odnajdują. No i my nie możemy ich naprawdę przeoczyć, musimy im pomóc.
Drużyna w rundzie jesiennej straciła 14 bramek. Na live na Facebooku mówił pan, że to bardzo dużo. Jak poprawić skuteczność w defensywie? Czy ma pan na to pomysł?
Nie, to nie jest dużo może, ale...
Oglądałam, słyszałam.
Okej, dobra, to bije się w piersi faktycznie. No ja całe życie grając w obronie, no mam takie ambicje, żeby drużyna jednak tych bramek traciła jak najmniej, ale to nie jest tylko związane z tym, że linia obrony ma grać dobrze. Jeżeli nie mamy piłki, cała drużyna jest drużyną, która musi bronić, począwszy od numeru 9, napastnika, poprzez ten kręgosłup i te wszystkie kosteczki z boku. Bramkarz w tym takim modelu mojej gry mógłby na bramce nie stać. Tak naprawdę. Mamy jak najmniej powodować sytuacji, żeby on musiał pracować. Nie da się, zdaję sobie z tego sprawę, ale każdy musi mieć taką świadomość. No, niektórzy humorystycznie troszeczkę podeszli do tego. Ja też nie chciałbym tutaj stawiać takiej tezy, że faktycznie się to nam uda zrobić. Natomiast ja chłopakom powiedziałem na obozie już któregoś dnia, że chciałbym, żebyśmy na wiosnę stracili nie 14 bramek, tylko dwie. Po prostu. Mamy na to pomysł i taki cel w postaci utraty jak najmniejszej liczby bramek może spowodować właśnie to, że zawodnicy będą z jednej strony bardziej odpowiedzialni, będą jednak myśleli, co się wydarzy, kiedy ja piłkę stracę, a nie tylko patrzeć tak naprawdę na grę do przodu. A to dlatego powiedziałem, że może nie chodzi o te dwie bramki, ale przygotowując się, ja już myślę o tym, co się wydarzy w lipcu, kiedy uda nam się awansować do klasy rozgrywkowej wyżej, gdzie już będzie trudniej i stąd właśnie postawiona teza i taki cel po prostu, że mamy po prostu stracić jak najmniej bramek, a ja bym chciał, żebyśmy stracili dwie, tylko dwie bramki i uważam, że możemy to zrobić. Na tym poziomie jest to realnie do zrobienia.
Ale warto chyba powiedzieć, że z Ligi Okręgowej nie awansujemy do czwartej ligi, tylko do nowo powstałej piątej.
Tak, no na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda z awansami w ten sposób, że Mazowiecki Związek Piłki Nożnej przygotowuje reformę czwartej ligi tutaj na Mazowszu. W tej chwili są dwie grupy. To też pewnie akcjonariuszom trzeba wyjaśnić. Są dwie grupy czwartej ligi, gdzie rozgrywany jest baraż i ta drużyna, która wygra ten baraż, awansuje do trzeciej. Z kolei w zeszłym sezonie, kiedy z Ząbkowią udało nam się wygrać ligę czwartą, kiedy były jeszcze trzy grupy, mimo 14-punktowej przewagi w czwartej lidze, no nie awansowaliśmy do trzeciej ligi, przegraliśmy jeden mecz w barażach. A więc chcąc troszeczkę spowodować taką sytuację, żeby jednak zajęcie pierwszego miejsca od razu dawał awans, Mazowiecki Związek Piłki Nożnej chce przeprowadzić reformę taką, żeby była jedna czwarta liga i bodajże chyba dwie piąte, ale wtedy z tych dwóch piątych lig awansowałyby od razu drużyny do czwartej ligi, a więc nie byłoby żadnego barażu. No i jeżeli KTS-owi nam uda się awansować do, w co mocno wierzę, uda nam się awansować do tej nowej piątej ligi, no będziemy starali się o to, żeby wygrać piątą ligę i znaleźć się w czwartej, w mocnej czwartej, naprawdę mocnej czwartej lidze.
To kiedy zobaczymy KTS Weszło w Ekstraklasie?
No patrząc na ilość dzielących nas klas od ekstraklasy, no to można by powiedzieć, że 6, tak? 6 lat. No ale wiadomo, że to nie jest takie proste. Więc absolutnie nie usłyszy Pani ode mnie deklaracji, kiedy KTS Weszło będzie grało w Ekstraklasie. Ja jedno mogę tylko zapewnić, że w każdym meczu KTS będzie grał o 3 punkty.
Życzę nam wszystkim upragnionego awansu do piątej ligi. A czego panu trenerowi życzyć na ten najbliższy czas?
No chyba zdrowia, to jest chyba i szczęścia. Ja zawsze śmieję się, że ci, co na Titaniku mieli zdrowie, niekoniecznie mieli szczęście. Więc również tego szczęścia na pewno trochę również się przyda. I wydaje mi się, że to są dwie takie najważniejsze rzeczy. Jak to będziemy mieli, to wszystko inne jest łatwe i proste.